Nie, no słuchajcie, przeszedłem samego siebie. No, no jak to koniec? Już się z wami pożegnałem, a potem byście mnie rozstrzelali. Dlaczego nie krzyczeliście? No dobra, wszystko fajnie, pokazałem bibliotekę i tak dalej, ale jednak trzeba pokazać, jak to wszystko obsługiwać w main C, prawda? No to też jest jakaś <laughs> ważna rzecz. A więc szybciutko sobie spójrzmy. Zaglądamy do pliku main C. Pomijam tutaj te ustawienia pinu debugowego, to jest nieistotne. Pomijam tutaj to, że sobie coś wyświetliłem na L C D ku. Tego nie musi być i nie musi być obsługi L C D K. Jedyne co, to pamiętacie, że trzeba jeszcze raz przypomnę na szybciutko, skonfigurować sobie U A R T te, z których będziemy korzystali za pomocą tych plików. Ogólną konfigurację tutaj włączyć, między innymi te komendy A T, to już pokazywałem i inne ustawienia znacie z poprzednich poradników. I wtedy zobaczcie, taka fajna rzecz w tej całej bibliotece to jest tylko po zainkludowaniu, słuchajcie, głównego pliku tej biblioteki, tylko jednego, nie trzeba kilku inkludować. Trzeba stworzyć sobie jakiś buforek, buforek, do którego będziemy przyjmowali te informacje. I zobaczcie, moi kochani, wystarczy tylko U A R T init, a on zainic-, a on zainicjalizuje wszystkie U A R T-y, które są aktywne i skonfigurowane w danym procku, tak? I teraz uwaga, rejestrujemy callback na U A R T zero w tym przypadku. No już nie zdążę dzisiaj Wam pokazać tego na U A R T jeden, a uwierzylibyście mi, że jakbym przełączył przewody w, w zestawie A T B, tak, bo bym musiał się, zobaczcie, przy U A R T jeden jest na tych pinach nie P D zero, P D jeden, tylko P D dwa, P D trzy. Musiałbym wtedy rozłączyć te dwie żółte zworki i przewodami tutaj z pinów P D dwa, P D trzy podłączyć się bezpośrednio do pinów tutaj R X, T X na przejściówce, prawda? I już bym sobie przestawił tylko, że callbacka bym sobie założył na jedynkę, czy na U A R T jeden, a nie na zerowy, prawda? Tak samo echo mogę włączać albo wyłączać na U A R T, który mi się żywnie podoba. Przekazuję do tego callbacka buforek, na którym będzie sobie ten, e, to zdarzenie nasze operowało. Ja w tym przypadku, jak widzicie, powołałem tylko taki mały buforek trzydziestodwuznakowy, ale pamiętajcie, że jeśli przewidujecie, że komendy A T będą dużo dłuższe niż trzydzieści dwa znaki, to powołajcie tutaj buforek pięćdziesięcioznakowy, stuznakowy, pomyślcie o tym, jak to sobie przygotować. I teraz zobaczcie, włączamy przerwania, pikuś dla Was też, tu sobie wyświetliłem ten napis start i cały program, który teraz, gdzie widzieliśmy ten cały help, który działał, to obsługa komend, to wszystko tylko dlatego, że tu sobie działa U A R T R X event, który wywołuje w momencie, kiedy przyjdzie jakaś komenda A T, wywołuje funkcję parsuj U A R T. Ale czy to już, czy to parsuje nam komendę A T? Jeszcze nie. Wchodzimy sobie zatem do funkcji parsuj U A R T i tutaj dostajemy właśnie bufor, przy czym uwaga, bufor jest typu void, dlatego trzeba sobie zawsze powołać wskaźnik. Jeśli wiemy, że korzystamy z funkcji z ASCII, to wskaźnik na typ char, tak? Tu znowu oczywiście wszyscy powiedzą slang szczeciński, bo Kardaś powiedział char. <laughs> Tak, char, słuchajcie. Dla tych wszystkich ziomków, co to prawda, <laughs> ich boli the badger. <laughs> Śmiać mi się chce z Leninów i tych innych pociotków.
Biednych. No dobra, słuchajcie, i tu przekazuje, przekazywana jest długość czy objętość tego bufora, a to jest wszystko przygotowane, żeby za pomocą jednego, jednej funkcji zwrotnej obsługiwać nie tylko ASCII, ale później również ramki binarne, o czym się przekonacie w tym następnym poradniku. I teraz uwaga, ja sobie tutaj wziąłem, że if use A T C M D, oczywiście tego nie musi być, bo jeśli korzystamy tylko z ASCII, to tego nie musi być, ale uwaga, to w tej funkcji, którą sami napiszemy, musimy wywoływać to A T parser, moi kochani. Nie zapomnijcie o tym, bo jak tego nie wstawicie do funkcji parsującej, oczywiście nie musi być tego wyświetlania na wyświetlaczu, tak? Ale jeśli nie wstawicie tego, czyli tak, tu przekazuję, na którego U A R T a to przyleciało, tu ręcznie muszę tego U A R T a podać. Chociaż może, może jeszcze rozwinę, żeby i tu przychodził numerek U A R T a w tej funkcji parsującej, wiecie? Chyba to rozszerzę, żeby go można było w dół przekazywać. I tutaj przechodzi cały nasz bufor do funkcji parsującej. Jak działa ta funkcja parsująca? To właśnie ten, ta funkcja A T parser bada nasz bufor, czy tam jest komenda A T z listy, która została stworzona w tych plikach właśnie tutaj stworzonych za pomocą tego programu generatora. I uwaga, ważna rzecz. Otóż ten parser, jakby kto pytał, to nie psuje nam zawartości tego bufora. Dlatego też później mogliśmy z niego dalej tutaj sobie spokojnie korzystać. Nawet gdy on jest e, dzielony na tokeny, chlastany, że tak powiem brzydko, to po wyjściu z tej funkcji nadal zawartość tego bufora jest niezniszczona i w dalszej części naszej funkcji parsującej możemy to analizować po swojemu. Dlaczego? Bo czasami mogą przylatywać komendy A T, obsługa komend A T, a czasami mogą przylatywać inne dane przecież, prawda? Z magistrali, jak chociażby jesteśmy na A R S cztery osiem pięć. A więc to jest naprawdę dobrze pomyślane. Krótko mówiąc, jak A T parser jest wywoływany, to tworzy kopię bufora. Przy czym pamiętajcie, A T parser i ta funkcja do parsowania komend A T jest tylko i wyłącznie dla trybu ASCII, czyli nie może być włączony tryb binarny przypadkiem tu na jeden, bo A T parser nie będzie działał, albo będzie działał źle, albo się wszystko... Yy, to znaczy, może nie, tryb, no tak, tryb binarny będzie musiał być wyłączony, ale w trybie binarnym tak naprawdę jak przełączymy, będziemy mogli się przełączać softowo jeszcze, software'owo w tryb ASCII i binarny. To, te szczegóły wyjaśnię Wam, obiecuję w kolejnym poradniku, tak? Generalnie. Ale pamiętajcie, że tu musi być jedyneczka, żeby działał A T parser, bo inaczej się zgłosi w ogóle błąd. A tutaj nie, no tu będzie mogła być jedynka i bin, ale pokażę Wam później, jak się programowo przełączać, jak jesteśmy już w trybie binarnym, jak się programowo przełączać na, na, na odbiór ASCII albo odbiór binarny. I to w locie będzie można nawet sobie robić. Słuchajcie, to bardzo fajne funkcjonalności będą, gdy opowiem Wam w kolejnym poradniku. I dopiero teraz to by było na tyle. Mam nadzieję, że mi wybaczycie tą spóźnioną końcówkę, ale myślę, że warto było omówić. Oczywiście, gdy dostaniecie Tę bibliotekę, gdy zakupicie w wersji dwa zero A T, czy tam dwa X A T, bo to może być później jeszcze jakiś numerek następny, ale z dopiskiem A T, to pamiętajcie, że dostaniecie jakiś taki przy okazji króciutki program przykładowy, tutaj main C, który będzie sobie, tu może wtedy zamiast wyświetlania na wyświetlaczu L C D, to zrobię wypuszczanie tego na drugiego U A R T-a, chociaż na L C D K chyba też wszyscy, jak macie moją bibliotekę M K Multi U A R T, to pewnie M K L C D też posiadacie, tam są wtedy pliki M K O T tutaj do obsługi. Mam nadzieję, że posiadacie, a jak nie, to ona jest również dostępna w naszym sklepie. Uff, to by było na tyle. Teraz już chyba było wszystko na temat <laughs> komunikacji ASCII i teraz już mnie nie będziecie musieli, że tak powiem, zatłuc za to, że o tym nie opowiedziałem. To by było na tyle. Zapraszam na kolejny odcineczek na temat komunikacji binarnej. Heja, papa! Witam Was, moi kochani, serdecznie i cieplutko. Tak, tak, nadszedł czas, kiedy mamy sobie powiedzieć w końcu e, o komunikacji binarnej w bibli- najnowszej wersji biblioteki M K Multi U A R T dwa zero, bez tego dodatku A T, ale już wiecie, o co chodzi z poprzedniego poradnika. Chodzi o to, że teraz będziemy mówili tylko o binarce, przy czym pamiętajcie proszę, że ta binarka specjalna, specjalna wersja, super wypasiona, pracuje zarówno w M K Multi U A R T dwa zero, jak i w dwa zero A T, tak? Ta po prostu wersja A T jest najbardziej, no krótko mówiąc, wypasioną wersją, ale jakby mówię, ktoś uparł się i nie potrzebował komend A T, to może sobie zakupić upgrade albo od nowa bibliotekę tylko Multi U A R T, a być może kiedyś będzie upgrade z tej wersji dwa zero do A T, chociaż pewnie bardziej opłacalne będzie na dzień dzisiejszy zakupić sobie tę wersję albo upgrade do wersji A T. No ale dobra, bin, bo mówiłem, że tu się będzie, że jest sporo zmian i to nawet lepsze, dużo lepsze w porównaniu do poprzedniej wersji Multi U A R T jeden jeden, bo jak wiecie, przypominam, tam też była binarka, no musiała być chociażby ze względu na te dziewięć bitów, ale, ale to była, jak mówiłem, trochę taka, no może złego słowa bym użył, bida wersja, ale taka podstawowa, na określonej długości ramki. Wspominałem to w poprzednim poradniku, tam można było założyć tylko na określonej długości ramki. Co więcej, w starej bibliotece M K Multi U A R T, gdzie my, gdy mieliśmy sobie zakładać callbacka na transmisję dziewięciobitową, to trzeba było zakładać innego callbacka, inna funkcja była get binary, a, a in, dla dziewięciu bitów, inna dla ośmiu i mniej. Tutaj wszystko zostało, że tak powiem, przepięknie doprowadzone do jedności. Wszystko obsługujemy jakby z punktu widzenia użytkownika tak samo. Tak samo zakładamy jedną funkcję callback i tak dalej, i tak dalej. Jak wywołuje się funkcja parsująca, to identyczna i identyczne argumenty przylatują nam do funkcji parsującej dla ASCII, jak i dla binarnej, słuchajcie. A różni się to tylko tym, no właśnie, myślę, że najlepiej będzie sięgnąć do kodu albo zobaczyć jakiś przykład, dlatego spójrzmy do drugiej kamery. I tutaj w dzisiejszej kamerze, i tutaj chciałbym Wam pokazać właśnie dzisiaj komunikację opartą o e, ramki Dziewięciobitowe, słuchajcie, dziewięciobitowe, przy czym, żebyśmy się dobrze rozumieli, mówimy to o ramki, no, bo nie powiem bajty, bo bajt to ma teoretycznie osiem bitów, prawda, ale jak wiecie, możemy transmitować przez U A R T a maksymalnie nawet dziewięć, więc będzie to składane w ramach tej biblioteki w dwa bajty, w słowo jedno, tak, a również mogą być ramki krótsze typu pięć, sześć, czy tam sześć, siedem bitów mniej niż osiem, tak, natomiast to umożliwi odbiór całych pakietów. W jaki sposób, to najciekawszą wisienkę czeka, zostawiamy na za chwilkę, ale w drugiej kamerze spójrzmy, mamy taki zestaw jak poprzednio, gdy omawiałem komendę A T. Tutaj mamy Atmegę dwanaście osiemdziesiąt cztery, chodziło mi o to, żeby mieć dwa U A R T-y, bo będziemy dzisiejszy przykład pokazywali w ten sposób, że, e, ten procek na swojego U A R T a pierwszego, tu gdzie jest ten czerwony przewód, to jest dokładnie pin P D zero jeden dwa P D dwa, czyli R X jeden, a nie R X zero. Na ten U A R T pierwszy będziemy przyjmowali ramki dziewięciobitowe, a nadajnikiem ramek bitowych jest drugi zestaw A T B. Tutaj jest wrzucona jest zwykła Atmega trzydzieści dwa, która pracuje na tej samej bibliotece i po prostu nadaje nam ramki dziewięciobitowe co jakiś określony czas. Jakieś ramki. Jakie? Zaraz zobaczymy, to jest mało istotne. I teraz będziemy to, oczywiście ponieważ tutaj zosta-, pozostał mi w zestawie kwarc szesnaście megaherców, to też dlatego dostosowałem prędkość baud rate na dziewięć sześćset, żeby tam nie było błędów. Mógłbym zrobić dziewiętnaście dwieście, ale co to za różnica do celów, żeby to pokazać, tak? Na razie omawiam środowisko, w którym będziemy działali. Atmega trzydzieści dwa taktowana jest nawet chyba innym prockiem, ale to nie ma żadnego znaczenia. dziewięć sześćset na pewno będzie nadawała nam ramki ze swojego U A R T a jedynego, jakiego posiada, czyli U A R T a zero. Widzicie tutaj wyprowadzony ten czerwony przewód, ale jednocześnie niebieskim przewodem połączona jest masa obu zestawów. Dlaczego to jest istotne, że masę połączyłem? Bo wiecie, dlaczego trzeba łączyć masy. Jak nie, to zerknijcie na odpowiedni poradnik, ale ktoś powie, no dobra, ale jak masz dwa zestawy do U S B podłączone? No nie mam. Ten pierwszy nie jest podłączony do U S B, tylko jest zasilany z Digiliona, tu nie widać, ale no tam już z tyłu leży, nie będę wyciągał, akumulator, em, LiPo, więc rzeczywiście gdybym nie połączył mas, to byłby problem. To tak gwoli ścisłości i wyjaśnienia tego, co tutaj mamy w zestawach. Tu nie patrzcie na moduł N R F dwadzieścia cztery L zero jeden i te płytki, bo one mi z czegoś zostały. Tu sobie w zestawie A T B testowałem wcześniej komunikację radiową, ale to już inny temat i na inną okazję, słuchajcie, te radiówki. No dobrze, dobrze, słuchajcie, w tej chwili na tym wyświetlaczu nic nie widać. Po starcie spójrzcie, gdy zresetuję ten, y, wyświetlacz, to mamy, pokazuje się tylko na chwilę bin test, ale ten drugi nam nie nadaje. Zatem załączę mu zasilanie tym Digilionem i powinien ten pierwszy zestaw coś nam odbierać po chwili. I jak widzicie, pojawiają się ramki. Tutaj widać z prawej strony licznik odebranych ramek. Tutaj widać długość ramki, pojawiają się co chwilę dwie ramki.
E, słuchajcie, tutaj miga ładnie diodka nam czerwona w tym zestawie, że widać, że, od, że nie to, że odbiera, ale wysyła przez U A R T jeden te zawartości, które tu, zawartość, którą widzimy na L C D-ku, wyświetla nam przez swój U A R T zerowy za pomocą tych dwóch żółtych jumperków, w zasadzie jednego, wyświetla nam przez, na U A R T, co sobie też będziemy podglądali. Na U A R T, żeby zobaczyć, że na przykład odbieramy coś za pomocą dziewięciu bitów, a wysyłamy na U A R T. Oczywiście ktoś powie zaraz, zaraz, hola, hola, jakie dziewięć bitów, jak tu lecą nam znaki ASCII? No tak, bo w ramach tych dziewięciu bitów ten najstarszy bit jest ustawiony na zero i dzięki temu ten nadajnik z Atmegi trzydzieści dwa pluje mi tak jakby w cudzysłowie znakami ASCII, ale one znajdują się tylko zawsze w młodszym bajcie, co będziemy sobie za chwilę w kodzie źródłowym filtrować, ale łatwiej mi to będzie Wam pokazać, jak to w ogóle działa z tą binarką i szczególnie omówić te szczególne albo niesamowite właściwości komunikacji binarnej Multi-U A R T dwa zero. Przechodzę zatem, moi drodzy, do Eclipse'a, po tym może przy długim wstępie, ale myślę, że bardzo istotnym. Jesteśmy w pliku main C, zainkludowany U A R T, jakiś tam L C D. Tutaj tylko moje na razie przełączniki takie chwilowe, bo raz będę, bo raz sobie działamy, słuchajcie, zrobiłem sobie, że U A R T ramka dziewięć, to nie oznacza, że U A R T ósmy, prawda, albo U A R T dziewiąty. Tu sobie oznaczyłem, że ramki dziewięciobitowe mamy, będą przychodziły mi, jak sobie zrobię hash define'a na U A R T pierwszy, a będzie to wysyłane, a ram, w postaci ramek ośmiobitowych będzie wysyłane na terminal na U A R T zerowy i tak to się w tej chwili dzieje. Może w tym celu odpalmy sobie jednak, zobaczcie, terminal. Terminal jest odpalony i jak widzicie, wszystkie te ramki, które widzimy na wyświetlaczu L C D, tutaj w sposób ciągły przychodzą nam do terminala. Ale dobra, spójrzmy dalej, jak to jest inicjalizowane, co tu się dzieje. Spójrzcie, że również podobnie jak w przypadku wersji z komunikacją tylko ASCII, e, używamy jakiegoś buforka na ramki binarne. Ale tu może być zdziwienie, no zaraz, jak to? Ramki binarne, a bufor typu char? Jak to możliwe? Czy to w ogóle zadziała? A no jak widzicie, działa. Oczywiście lepiej byłoby mi tutaj założyć, jak robię komunikację z ramkami dziewięciobitowymi uint szesnaście T, prawda? Ale specjalnie zostawię na razie char, żeby Wam wyjaśnić te pewne niuanse i ciekawostki. Zresztą to się wiąże z tym, że jak mamy funkcje parsujące, to tu właśnie jest typ bufora void. To dzięki temu możemy przekazywać, czy biblioteka posługuje się różnymi typami w zależności od potrzeby, od tego, jak my sobie ustawimy. Ale zanim my omówimy sobie funkcję parsującą, która tu jest trochę dłuższa, to przejdźmy do funkcji main. Tu powołałem jakiś timerek programowy, który będzie nam potrzebny do celów katowania tej biblioteki, żeby sprawdzić, czy ona się nie wyłoży w jakichś tam y, sytuacjach. Tu mamy jakąś diodę debugową, to jest nieistotne. Odpalenie timera drugiego, który będzie nam służył do realizacji obsługi timerów programowych. Pewnie się dziwicie, bo w poprzedniej wersji biblioteki używałem timera zerowego, tu timera drugiego. A dlaczego? Bardzo istotna sprawa, zaraz Wam powiem dlaczego. Inicjalizacja e, L C D K, na którym tam wyświetliłem na pół sekundy właśnie ten napis bin test, prawda? Inicjalizacja U A R T a dokładnie taka sama jak wcześniej, gdy omawialiśmy komendy A T. I teraz to, co jest najciekawsze. U A R T Register Callback. I tutaj jest dokładnie taka sama funkcja jak przy komendach A T. W starej wersji biblioteki to się niestety różniło i był callback dla dziewięciu bitów, inny callback dla ośmiu bitów. No było trochę zamieszania i sami zgłaszaliście mi, że przydałoby się to jakoś scalić i wszystko, żeby było w jednym. A więc teraz nie ma znaczenia, czy sobie, słuchajcie, w M K Multi U A R T skonfigurujecie, który U A R T na, jakie, na ile bitów, to zawsze callbacka wywołujemy tak samo dla U A R T-a zero, jeden, tu nie jest oczywiście U A R T dziewięć, broń Boże, tylko to pamiętacie, że to jest, no jak sobie podjadę, to jest U A R T jeden u mnie, tak? U A R T jeden albo zero. Dokładnie taka sama funkcja parsująca. I słuchajcie, można wywoływać te funkcje parsujące w ten sam sposób, zawsze będzie działało. I tu uwaga, ta pierwsza ciekawostka jeszcze nie dotycząca tego naj, naj, najsmaczniejszej, najsmaczniejszej rzeczy, ale mówiłem Wam, że gdy przestawimy w, bibliotekę do pracy w funkcję binarną, to będziemy mogli w locie przełączać ją y, dla danego U A R T a, na przykład dla U A R T a zerowego, z trybu binarnego na ASCII. Na ASCII, słuchajcie, w locie, a czasami się to zdarza. Załóżmy, że komendami A T posługujemy się, żeby coś odbierać, ale nagle musimy za pomocą komend A T przełączyć się na odbiór binarny, bo teraz binarnie coś nam ma, mamy, ma ktoś coś przesłać, prawda? To będzie można to robić programowo. Na razie to jest robione za pomocą, to z biblioteki pochodzi U A R T tab, taka tablica, ale tutaj zmienię tę funkcję, więc pamiętajcie, że to są wstępne poradniki, w których pokazuję, jak to pisać, a myślę, że docelowo tu będzie przykładowy program, który to lepiej, do, pewne rzeczy, drobne niuanse będą się mogły tu zmienić, tak samo jak chociażby w funkcji parsującej, już mówiłem w poprzednim poradniku, że tutaj sobie chyba jeszcze dodamy numerek U A R T a, z którego, e, bo czasami możemy zapomnieć, który tu U A R T parsujemy, chociaż warto sobie dopisywać go w nazwie. To jednak, słuchajcie, będzie można sobie przełączać za pomocą takiego pola bin, e, transmisję e, z, na binarną, uwaga, albo jak sobie zrobię, zobaczcie, jest taka też zmienna numeryczna, U D, podkreślenie, proszę bardzo, U D bin, U D ASCII. Gdy zrobię U D ASCII, to teoretycznie przełączę się na transmisję, moi kochani, ASCII. Ale uwaga, jeśli któregoś U A R T a, w tym przypadku U A R T a pierwszego, skonfigurujemy na dziewięciobitowe ramki, no to nicht gut, takiej możliwości nie będzie, żeby to działać jako ASCII wprost, bo nie będą nam się zgadzały chociażby bufory, prawda, bo tu będą leciały słowa szesnastobitowe, a nie zmienne typu char, charakter, czy, czy, czy char, czy jak tam zwał, tak zwał, prawda? Dlatego Biblioteka też zadba o to, że gdy przestawimy w pliku U A R T zero na przykład, czy U A R T jeden, ym, data bits na dziewięć, to biblioteka sama wymusi, że zawsze to się zmieni na U D bin i koniec. Ale gdybyśmy mieli mieć transmisję binarną normalną, że tak powiem, nie zwariowaną dziewięciobitową, a ośmiobitową, to słuchajcie, będzie można się w locie gdzieś tam w kodzie programu przełączać na danym kanale U A R T a z transmisji ASCII na binarną. I przepięknie parsowanie będzie można robić, nawet komend A T albo swoje parsować dane. To już jest, mam nadzieję, że miodna rzecz, że tak powiem, a nie było tego w MultiUarcie w wersji jeden jeden. Teraz to się dzieje, można przepięknie z tym działać. Kolejny smaczek dla, no pozostanę tutaj na razie, bo dzisiaj prezentujemy tylko akurat transmisję binarną i tylko przy ramkach dziewięciobitowych, żeby już nie namieszać w głowach. To dlatego też tutaj teoretycznie robię ręcznie, żeby mi się przełączyło, e, na binarkę, ale tak naprawdę pamiętacie, jeśli mam akurat na tym U A R cie dziewięć bitów, to to mi się i tak samo włączy, więc gdybym nawet miał tę linię zakomentowaną, to nie muszę się martwić, po prostu włączam dziewięć bitów dla danego U A R ta, odpalam callbacka i w funkcji parsującej łapię wszystkie ramki, które mi przyleciały. Ale kolejnym smaczkiem w porównaniu do multi-U A R ta pierwszego jest to, że tam niestety nie było pełnego buforowania w buforze cyklicznym ramek binarnych. Tam zawsze była wyłapywana pierwsza ramka, która wpadła do bufora i teraz gdybyśmy nie zdążyli jej sparsować, to niestety następna była tracona. To był problem, sami mi to zgłaszaliście, gdy szczególnie jest duży ruch ramek, a właśnie szczególnie jak mamy sobie podsłuchiwać czy gadać z Modbusem po swojemu, prawda? No to jak? Jak tam odstępy między pakietami ramek bywają rzędu, pamiętacie? Półtorej, jeden bajt, tak? Jedna ramka, półtorej ramki, czy dwa bajty, czy trzy bajty, oczywiście mamy na myśli te bajty dziewięciobitowe takie, tak? No to, to są bardzo małe odległości i tam ciężko było wyłapać i te ramki są, co ważne, różnej długości. No to tamta biblioteka nie za bardzo się nadawała do tego, żeby sobie próbować cośkolwiek robić własnymi siłami, na przykład żeby gadać z Modbusem albo z innymi tego typu protokołami. A tutaj będą takie możliwości. Dlaczego? Znaczy, dlaczego to jeszcze za chwilkę, ale pamiętajcie, że tutaj będziemy mieli pełne buforowanie cykliczne ramek binarnych, czyli jak sobie ustalimy odpowiednio duży bufor i załóżmy te ramki binarne będą przechodziły siedmiobajtowe, dwunastobajtowe, czterdziestobajtowe, a my mamy bufor cykliczny na przykład ustawiony na dwieście pięćdziesiąt sześć bajtów, ale tu możemy przecież na więcej, bo nawet na pięćset dwanaście, tysiąc dwadzieścia cztery, szczególnie jak mamy takiego dużego procka Atmega dwanaście osiemdziesiąt cztery, który ma szesnaście kilobajtów na pokładzie ramu, albo mamy na przykład sobie, słuchajcie, A T CAN Shield z prockiem A T dziewięćdziesiąt C A N sto dwadzieścia osiem. Nie bójcie się tego procka, bo ktoś jak słyszy A T CAN dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia osiem, to zaraz sobie myśli, co to za, choler-, za cholerstwo, co to za diabli wzięli jakiś procek. To jest taka Atmega sto dwadzieścia osiem, tylko że ma dodatkowo obsługę kana i można wiele rzeczy robić, co wam jeszcze pokażę w innych poradnikach. A więc słuchajcie, Ramki są w pełni buforowane. Jak się o tym przekonać, zaraz Wam pokażę. Ale dochodzimy w końcu po tym długim wstępie, wstępie do sedna. Do sedna, a muszę zrobić przerwę, ale to myślę, że ważny moment, bo teraz największy smak biblioteki będzie tuż po tej przerwie. Zaraz wracam. Hej!